Dobrze.
No dobra, dzień dobry. Jak mówiłam w końcu te zakupy, ale to nie, teraz to zbudował. Mogę zobaczyć? A to jest instrukcja?
Tylko nie trzymaj za tym.
Dobra, sam wymyśliłeś?
To nie jest instrukcja. Od głowy sam wymyśliłem.
Dobrze, super. Słuchajcie, byłam w sklepie, a w sumie to w trzech. Misiek już schował mleko, tak?
Mhm.
Mleko muszę dla Russella.
Ogórki i coś tam jeszcze.
Mleko, ogórki i coś tam jeszcze. Ogórki, buraki takie...
Buraczki chyba, czy coś. W słoiku.
Słoiku? Słoiku? To nie, to pomidory schowałeś suszone w oleju, no.
No, a co było? A, pomidory suszone. Dobra, okej.
No. Jajka to mieliśmy po jednym.
Tak? Ja dziękuję, nie mam ochoty, ja chcę zjeść tylko łaja.
Już będziemy za mną.
<laughs> Już wczoraj patrzałeś, a drugi musiałam kupić olej. Dobra, słuchajcie, byłam na promocjach. Po pierwsze, w Primo, tak, dokładnie. Zaraz wam pokażę. Było Tesco, dlatego że poszłam po alkohol do Tesco. Powiecie, no wczoraj kupowała whisky. Ja to tak z whisky to ja przepiłam się chyba. Szczerze powiedziawszy, nie mam ochoty na takiego typu alkohol. Mam ochotę na pobudzenie, obudzenie. A w ogóle dostałam w sklepie od dziewczyny komplement i od znajomej też, że dobrze wyglądam. A ja dzisiaj taka, wiecie, włosy smalec, przylizana kurtka, 10 lat, dziesięcioletnia albo i więcej. Tam ta kurtka ma, no wiecie, taki wiśmak. Komplementy dostaję, także super miło ekstra. Trzy sklepy, Lidl, Tesco i Pound Stretcher, ale jest wszystko pomieszane, bo Misiu się pytał, czy będę nagrywać, ja powiedziałam, że nie, a później w końcu mówię, a dobra, nagram, mówiłam, że nagram.
Plątane.
Słuchajcie, moje kapcie nie za...
Pies coś gryzie.
Ty, ale ja wziąłam za małe, nie?
No, trudno, ale masz.
Dobra, to ja sobie będę robiła takie laczki z tego zrobię, dlatego że niezawodne, najlepsze kapcie, fajnie się pierze i tak dalej. Ja zawsze tak jedne wrzucam do prania, drugie ubieram, trzecie i dopóki się dziury nie zrobią, a szybko się robią, bo są tanie i nie szkodzi. Damy radę. Jak widzicie, czajnik świetnie się trzyma. Chipsy. Ja miałam ochotę sól morska i pieprz. Misiek lubi te. Śmieciowe jedzenie, tak jest. Ja od poniedziałku idę na detoks. Pewnie sobie zrobię albo owocowy, albo warzywny i przestaję tak znowu na jakiś czas. Robię sobie. W weekend też będę się bardziej pilnować. Nie mówię, że całkowicie, ale bardziej będę się pilnować. No i troszeczkę muszę zadbać bardziej o swoje zdrowie. Dla Russella tangy cheesy. Tutaj sos chili majonezowy. Postaw tam. Trzy sosy z tego względu, że nie wiedziałam, czy będą w Lidlu, ale jednak były. Hot salsa. Jeden się schowa, jeden w ogóle nie będziemy otwierać, nie? One mogą stać zamknięte. Mild salsa i serowe. Najśmieszniejsze jest to, że Ten sos więcej kosztuje niż te chipsy.
No bo to jest Doritos, nie?
No ale dziecku będę żałować, no
To marginalne. Dziecku będziesz żałować?
dziecku będę żałować, a to jest rozrywka na dzisiejszy wieczór dla Maziowej.
Serio?
Nie tylko, podzielę się z tobą, kochanie, jeżeli braknie ci twojej whisky, to się podzielę.
No nie wiem.
Ale dopiero jak ci braknie. Nie, żartuję, jak masz ochotę, to możesz też się napić.
Jak mi braknie, to już nawet nie będę pamiętał wtedy, co się dzieliłaś.
To będziesz zgon. <laughs> No nie, wczoraj wypiliśmy po jednym drinku dokładnie. Znaczy ja nie wypiłam chyba nawet pół, co?
Ty wypiłaś pół.
A wypiłam pół?
No.
No to pół wypiłam. Dobra, czyli o, energy drinki, sól, bo zawsze sól, papier i zapałki całe życie. Jeszcze jak paliłam, to zawsze miałam problem olej rzepakowy. Masło, margaryna, w sumie do smarowania margaryna.
Maślane.
Używamy masła, ale lubię mieć. A tam się kończy. Masełko również kupiłam, bo to w Lidlu, w aplikacji była zniżka, więc zaraz Wam też pokażę i będzie fajny filmik. Sól himalajska, ja muszę mieć taką sól do przyprawiania surówek, sałatek, a do gotowania, jak widzicie, o, no mogłeś tak jedno przy drugim. Jak widzicie, do gotowania używam tylko i wyłącznie tą, ta jest najlepsza.
Wiadomo teraz, która, ta otwarta jest.
No spadnie, misiu, ale tu misiu spadnie.
Misiu ci nie spadnie.
Także tak, dobra, idziemy dalej. Te kapcie zabierz już mi stąd. Do pufy zanieś, jakbyś mógł, a jak nie możesz, to okej. No i kupiłam tutaj takie do nowe wymienne te
No takie te
do mycia podłogi, tylko ja nie wiem, czy one są dobre. Trzeba przymierzyć.
Ani czy są wymienne?
Czemu?
Nie wiem.
Mąka ziemniaczana. Używam często mąki ziemniaczanej.
Powinna być dobra.
Tak, to będzie będzie dobre. <clears throat> Bo ciągle piorę, a to też już... Co?
Korona.
Korona. Prawda jest taka, że w tych maskach jak człowiek chodzi, to się dusi, dostaje spoci, dusi, dostaje kataru, nie może oddychać, ze mnie leci, ja mam oczy żabie, a później się dziwić, że człowiek wygląda, ja wyglądam, jakby była spuchnięta w ogóle w tej kamerze jakoś.
Spoci.
A później się dziwić, że ludzie myślą, że ktoś się patrzy, jakby był jakiś wirus. No jak tak się czuje, tak... On tak będzie jadł tą kość.
Łapczywie.
Ja nie wiem. Ja wyglądam, jakbym była w ciąży, w sensie mam takie zachciewajki. Co? To, że robimy to rzadko, to nie znaczy, że nie można by było. No to co się robi, żeby być w ciąży.
<laughs> Dobra, tak czy inaczej, mam takie zachciewajki. Jem śledzie,
Co jeszcze? Stąd już.
już to tylko na razie. Jem śledzie, popijam
Nutellą.
nutellą, zagryzam ogórkiem kiszonym i w ogóle kosmos, nie? I nie mogę, wszystko jem. Taki śmietnik totalny zrobiłam z siebie, że pomidorki. Sałatka meksykańska to jedyna, która teraz mi smakuje z Lidla. Kiedyś wszystkie lubiłam, a teraz tylko ta została. Misiowi zawsze chyba tylko ta. Spieszy ci się.
Tak.
Ogóreczki do humusu i humus będzie marokański styl i będzie humus z czerwonej papryki. Później tutaj odświeżacz do kibelka, ta mała kupeczka, czyli do kupeczki. Tutaj sos barbecue, karabin. I co? To jest tak samo się mówi, nie? Styl. Misiu, jaki styl?
Jaki styl?
Po polsku?
Po polsku?
No, to słowo.
Nie wiem. No z Karaibów.
O! Kurde, nie mogą sobie, żeby było luka, dziura w głowie. <laughs> Śmieszne, nie?
Wow, prawie. Mamy pół jeszcze takiego.
Prawie jest. Takiego samego?
Aha. Tak.
No, chciałam inny kupić, ale dobra, okej, akurat widzisz. Ten mi w oko wpada. Jogurt grecki, ale kupiłam po prostu w tych pudełeczkach. Nie? Dlatego, że można rozdzielać, bo wolę tak. Odświeżacz do powietrza, listek waniliowy. Do auta znaczy się. Aloe vera truskawkowa. Kupiłam sobie, w poniedziałek sobie będę piła, bo nie w poniedziałek. Nie wiem, kiedy sobie będę detoks zrobiła. Tak czy inaczej dla mnie. Marcepan, mniam. Ja chyba tylko ja lubię w domu marcepan, nie? Wy nie lubicie, nie? Ani ty, ani raz, czyli cały dla mnie.
Oczywiście, że nie. Jak to można lubić?
Uwielbiam. Fajny odświeżacz do powietrza. Powiem wam, że on jest bardzo, bardzo tani.
Bardzo tani. Mam taki w ciągniczku.
Ty tam masz zamiast do domu takie, to tylko dociągnij, nawet tam mam.
Masz taki w domu? No, ja mam w ciągniczku.
No, nawet sprząta tam więcej niż w domu. No. <laughs>
Bo błota mi nanoszą.
Sam tam jeździ. A kto z tobą jeździ?
No nocka.
Aha. Dobra, papryczki. Tylko jedne wzięłam? Nie, dwa. Aha, jeszcze hummus, karmelizowana cebula, więc jeszcze jeden. Później herbatka taka zielona z... Wygląda fajnie, zobaczymy jaki smak. Dwie papryki będą te snaki. Bardzo dobre, do pracy. Tu do pracy następnie se kupiłam o...
Mi to już nie kupiła do pracy.
A ty nie lubisz blueberry?
Tylko se. Jak nie lubię.
No to proszę bardzo, jedna dla ciebie.
Kochanie, bo nie lubisz. Kabanosy, jem kiełbasę. Codziennie rano, jak przychodzę z pracy, jem parówki. I z psem jemy.
Jecie, nie jesz.
On nawet nie chce iść na dwór, bo on czeka, aż mu dam parówki, kabanosy, kiełbasę z metra. No mówię ci, mówię ci, mówię wam, straszne to jest, co się ze mną dzieje. Nie wiem, czy to organizm potrzebuje, bo fizycznie pracuję tam, się narobię.
Być może.
Co? Mam takie straszne zachciewajki, zajawki na takie jedzenie, ten ser to już tam 100 lat jest.
Być może.
Gąbeczki niezawodne, jedne z najlepszych, tylko no, bo on jest zamknięty, to wiesz, nic mu się nie dzieje.
A jest do grudnia.
Nie, misiu?
Tak.
Te najzwyklejsze gąbeczki są najlepsze. Po czym się poznaje, że kobieta jest już stara? Po tym, że jak wymieni sobie gąbkę na nową, to jest zadowolona. <laughs> Bo ona się szybko nie... A, tobie gąbki nie kupiłam, widzisz?
No kupiłaś mi jawnie dalej, przecież też nie było.
Zapomniałam. Tym będziesz...
To mi kupię.
O, wow, teraz się... Kupiłam ci ciastka, żebyś zaczął deserki robić.
No.
Proszę bardzo. Kupiłam buraki. Jeszcze, bo w Lidlu teraz promka była na buraki, a ja ostatnio mam fazę na takie zdrowe jedzenie, wiecie, buraki, takie tam.
A co jeszcze w domu?
Powinny jeszcze być z dwie albo jedna. Dobra, dalej. Makaron taki gotowiec. Zdarza się, żeby zjeść i tu kupiłam dwa. To nie ma nic złego w tym, ludzie. Tak samo parówki. Ma, nie wiem, dużo osób ma awersę, czy jak to się mówi, do parówek. Nie rozumiem tego. Nieważne, że jest pies zmielony z budą i co...
Są parówki i są frankfurterki.
Berlinki to miały. <laughs>
Aha.
Dobra, pomelo. Uwielbiam pomelo, a teraz jest sezon.
Pomelo.
Jedno kupiłam, chłopaki nie będą ze mną jeść. Oni to, wiecie, oni to taki tłuszczyk, tam bekonik, kiełbaski, takie rzeczy.
No właśnie.
Także dla mnie to zostaje. Przekąski te lidlowe są bardzo dobre, Russell najbardziej lubi te i jeszcze są ostre, ale kupiłam dzisiaj te.
Ja też to lubię.
Do pracy, do szkoły, do <clears throat> pracy.
Mhm. Zjadłaś?
Jeszcze nie, ale była promka, bo były teraz po funt 25.
Promka była. A ja brazylijskie zjadłem. Całe.
A, to mogłeś mówić, to ja bym kupiła brazylijskie. A nie było promki na brazylijskie. Pieprz czarny, bo misiu kupił taki do...
Ja ci kupiłem bez promki.
<laughs> Ale nie mówię, że nie ma, ja nie wiedziałam, że nie ma konia.
Nie ma. Kolejny nie ma.
To już teraz nie pojadę do sklepu. Kupił mi taki, wiecie, w ziarnach, ale tak do zupy, do dania na szybko, to wiecie, ile ja muszę się nakręcić tego, więc ja potrzebuję taki sypany. Russell uwielbia krewetki, Russell uwielbia chicken nuggetsy i Russell uwielbia te białe kiełbaski, a to Maziowa uwielbia. A to też dla Russella kupiłam, a to kupiłam też dla Russella, a to, patrzcie co to,
Co to?
to jest taki do włosów.
Kolor vibe.
Niebieski niby. I będę sobie, miałam już nie robić, nie cudować, ale już mam rozjaśnione trochę. Może coś złapię. Mam też farbę kupioną, widzieliście wczoraj, ale to też sobie kupiłam i od tego zacznę. I to będzie chyba zrobione jutro. A może dzisiaj nawet. Może Misiek mi zrobi zaraz.
Może jutro.
Widzicie? No, prześcieradełko i kupiłam jeszcze dwie bagietki. A, no i wzięłam gazetki z Lidla, dlatego że... A to nawet chyba nie ta gazetka z kuponem. Nie, to inne. Tamte wysłali do domu, a szkoda. Te z kuponem są... Ale i tak wzięłam, żeby zobaczyć. A to, co słychać, to słychać mojego psa, który później zrobi nieładną abstrakcję. Dobra, ja poproszę drineczka. Będziemy zamawiać jedzenie, bo dzisiaj zamawiamy jedzenie. Aha, apka z Lidla. Ja Wam jeszcze pokażę aplikację tą dzisiejszą. Tylko czekajcie, wbiję sobie pina w telefon i pokażę Wam moje dzieciaki. Świetny był ten dzień. Dobra. Miśku, przestaniesz mi tutaj wsadzać te łapki? Tu jakiś... Aha, że dzisiaj są... Spadaj. Zakupy. Kupony. To został mi tylko ten. Ale gdzieś miałam zdrapkę. Gdzie są te zdrapki? Bo czekajcie, ja tak w ogóle to ja się... Widzicie, dopiero 3 razy miałam zakupy robione. I pierw miałam dużą odległość. Dobra. Tu mam kupon, znaczy kupon. Zapłaciłam, miałam tą zniżkę, 5 funtów offa. Tutaj jakie kupony, bla, bla, bla. Dobra, dom. Gdzie jest? Dobra, tu jest. Teraz tak, do stówki brakuje mi tylko 49 funtów, żeby, czyli jeszcze jedne zakupy w Lidlu, takie większe. Teraz sobie tak będę chyba robić, że jak Misiek będzie w domu, to przez weekend skoczę do Lidla, ale jakbym miała jeszcze kupon może albo coś, zobaczę. I tu mam zdrapkę i teraz przy Was zrobimy zdrapkę. Misiu, chcesz zobaczyć? Kocie? Chodź na chwilę. No chciałam Ci pokazać tą zdrapkę.
No to
No, jak robisz zakupy, dostajesz zdrapki. Przeważnie nic nie ma, ale ostatnio gościu pokazywał na Facebooku, że dwie dychy wygrał. Zdrapka, nie?
No i co, nic nie wygrasz.
No. Tarau, nic nie ma, nie? No ale wiecie, zdrapka jest?
Uciekła.
Jest, no bo nie, już nie ma, nie? Także o. No i tyle na dzisiaj. No. No i dobra, i już nagrałam wam zakupy, pokazałam wam śmieciowe jedzenie. Nie tylko, nie było żadnej odżywki do brody w żadnym sklepie, ani w Tesco, ani w tym, więc pojadę albo do Bootsa, albo zamówię ci, a może zamówię ci, pamiętasz te 66 coś tam, Beckhama?
O, to było najlepsze. No, jedno z lepszych, no, co miałem.
No bo to było drogie, nie?
No.
Ale może to ci zamówię, co?
To było dobre.
Bo to z Debenham.
Ta odżywka, no.
Albo w jakimś tym poszukam po prostu. Dobra. Także mi się potrzebuje odżywki i gąbkę, bo zapomniałam mu kupić. Dobrze, dobrze, że nie zapomniałam tym razem tych rzeczy, po które pojechałam, <laughs> bo przeważnie tak jest. Dobra, buziaki, dzięki za oglądanie. No i co? Bądźcie na bieżąco. No to papa.